Płyń po zdrowie pod takim hasłem dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dziesiątego roku zorganizowano uroczyste oddanie do eksploatacji po gruntownym remoncie basenu w Zespole Szkół Budowlanych. Ten dzień przejdzie z całą pewnością do historii szkoły. Uroczystość połączona z dwudziestoczterogodzinnym maratonem pływackim, odbywająca się pod honorowym patronatem prezydenta miasta, miała wyjątkowo odświętną oprawę. W uroczystości udział wzięli przedstawiciele władz parlamentarnych, miejskich, oświatowych, duchowieństwa. W uroczystym spotkaniu uczestniczyli także radni Rady Miasta, dzielnicy, dyrektorzy jednostek organizacyjnych placówek miejskich, firm i przedsiębiorstw z terenu miasta Rybnika. Nie zabrakło również grona pedagogicznego oraz uczniów budowlanki. Dziękując za przyjęcie zaproszenia, uczestników powitał dyrektor szkoły Marek Florczyk. Goście mieli okazję obejrzeć film o szkole oraz o basenie, który w ostatnim czasie przeszedł gruntowną metamorfozę. Okolicznościowe spotkanie było znakomitą okazją, by podziękować wszystkim tym, którzy wspierali działalność basenu przy Zespole Szkół Budowlanych na przestrzeni minionych lat. Z tej okazji Rada Rodziców ufundowała okolicznościowe statuetki Przyjaciel Budowlanki dwa tysiące dziesięć, symbolizujące krople wody z sylwetką pływaka. W części artystycznej goście mogli podziwiać popisy taneczne oraz pokaz dalekowschodnich sztuk walki. W dalszej części uroczystości goście przeszli na basen, gdzie w symboliczny sposób dokonano przecięcia wstęgi. Obiekt poświęcił dziekan dekanatu Rybnik ksiądz Karol Matera. Koszt przedsięwzięcia wyniósł milion dwieście tysięcy złotych. Spora część środków pochodziła ze źródeł zewnętrznych.
To jak niejednokrotnie pokazywaliśmy, że potrafimy przyciągnąć te środki zewnętrzne, tak i w przypadku modernizacji basenu również te środki udało nam się przyciągnąć. To są środki na termomodernizację, na solary. One pochodzą z Wojewódzkiego Funduszu, z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, z Ekofunduszu. Ekofundusz, który kończy praktycznie działalność i tak rzutem na taśmę udało nam się złożyć wniosek i zgromadzić niezbędne środki potrzebne na remont tego basenu, który kosztował w sumie milion dwieście tysięcy złotych, a znaczna część tego finansowania to pochodzą właśnie ze środków zewnętrznych, z tych instytucji, które wymieniłem.
Dyrektor szkoły Marek Florczyk podkreślał rolę i znaczenie oddania po gruntownej modernizacji basenu w budowlance.
Dzisiejszy dzień jest dniem szczególnym, dlatego że po raz pierwszy wielką masową imprezę Płyń po zdrowie, dwudziestoczterogodzinne pływanie możemy zorganizować na nowym basenie. Ten nowy basen to dobro nie tylko szkoły, ale myślę całej dzielnicy, całego miasta.
W dwudziestoczterogodzinnym maratonie wystartował także poseł Grzegorz Janik. Po raz pierwszy bezpośrednio po pływaniu z mokrą głową parlamentarzysta udzielił nam wywiadu.
No rzeczywiście, w takim stroju jeszcze nie udzielałem wywiadu jako parlamentarzysta, ale myślę, że jako członek Komisji Kultury Fizycznej, zresztą wszyscy jesteśmy zobowiązani promować zdrowie, także ta akcja bardzo cenna, pływało się bardzo dobrze, chociaż No nie ukrywam, że trochę zmęczony wyszedłem z basenu.
Radości z faktu oddania zmodernizowanego basenu nie krył długoletni dyrektor Zespołu Szkół Budowlanych Zygmunt Kula.
Jest się z czego cieszyć. Rybnik ma następny elegancki, cudowny basen. Żeby tylko młodzież chciała i mieszkańcy chcieli korzystać, to jest to naprawdę coś cudownego.
Ja znam ten obiekt już czterdzieści lat, jak on istnieje praktycznie, bo też kiedyś tu byłem i pływałem jako zawodnik na tym basenie, także wiem, jak to wyglądało, jak wygląda teraz. Oczywiście jest to, jak to mówią, niebo i ziemia.
Oficjalnie zatem od dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dziesiątego roku obiekt będzie ponownie służył nie tylko uczniom, lecz także mieszkańcom miasta.